Są takie historie w Ewangeliach, które z jakiegoś powodu zostały powtórzone. I są takie, które zostały powtórzone na przykład dwukrotnie. Są takie, które znajdujemy aż w trzech Ewangeliach. Ale dzisiejsza historia, którą przypomnę i postaram się ją skomentować, znajduje się we wszystkich czterech Ewangeliach. Czterech ewangelistów opowiada tą samą historię, to samo zdarzenie. I dzisiaj chciałbym się podzielić historią rozmnożenia chleba nad Jeziorem Galilejskim, ale z takim akcentem eschatologicznym, z takim odniesieniem do Księgi Objawienia Jana, z Apokalipsą chciałbym to połączyć. Kiedy słyszymy cud rozmnożenia chleba, to z czym nam się to kojarzy? Jaki mógł być cel takiego zdarzenia? Wydaje się taki dość, dość oczywisty, no nie? Ale powiem wam, że kiedy czytamy tą historię, to dowiadujemy się, że to nie był jedyny cel tej historii. A później pokażę wam jeszcze coś, dlatego postanowiłem to połączyć z Księgą Objawienia, że ten cel jest jeszcze głębszy, jeszcze dalszy. W Księdze Powtórzonego Prawa jest napisane tak. Nie wiem, czy jestem w dobrym miejscu. O, jestem w dobrym miejscu. W Księdze Powtórzonego Prawa są dwa takie fragmenty. Pan twój Bóg wzbudzi ci proroka pochodzącego spośród ciebie, spośród twoich braci, podobnego do mnie i jego będziecie słuchać. W innym miejscu jest napisane dalej. Wzbudzę im proroka spośród ich braci, takiego jak ty. Włożę moje słowa w jego usta i on oznajmi im wszystko, co mu nakażę. A ja rozliczę każdego, kto nie posłucha moich słów, które ten prorok oznajmi w moim imieniu. W odniesieniu do kogo to słowo zostało powiedziane? Kogo? Jeszcze raz? W odniesieniu do Jezusa, ale jakby w tle stoi inna osoba. Jezus będzie jak Mojżesz. Jak Mojżesz. Dokładnie. To jest słowo zapowiadające proroka, który się pojawi. I teraz tak, dlaczego jak Mojżesz?
No też. <laughs> Też. W Księdze Dziejów Apostolskich, żeby pozbyć się wszelkich tam niejasności, jest jakby wyjaśnienie też tego i tam jest napisane. Mojżesz przecież powiedział, Pan wasz Bóg wzbudzi wam spośród waszych braci proroka podobnego do mnie. Jemu będziecie posłuszni we wszystkim, cokolwiek wam powie, i stanie się tak, że każdy, kto nie posłucha tego proroka, będzie całkowicie usunięty z tego ludu. Zobaczmy może do tej naszej historii. Tak jak mówię, cztery relacje. Wszyscy ewangeliści opowiadają tą historię. Ja bym chciał przeczytać z Ewangelii Jana. Dlaczego z Ewangelii Jana? Bo jak czytałem ją tam, to ona mnie zainspirowała do tego, o czym będę mówił dzisiaj. Co już zacząłem, dlatego Jana. Potem Jezus udał się na drugi brzeg Jeziora Galilejskiego, czyli Tyberiadzkiego. Podążał za nim wielki tłum, ponieważ ludzie widzieli znaki, których dokonywał na chorych. Tymczasem wstąpił na wzgórze i usiadł tam wraz ze swoimi uczniami. A właśnie zbliżała się Pascha, święto żydowskie. Gdy Jezus podniósł oczy i zobaczył, że zbliża się do niego wielki tłum, zwrócił się do Filipa. Gdzie nakupimy chleba, aby ci ludzie się najedli? Pan Jezus zauważył potrzebę. Mówi to jednak, aby go wypróbować, sam bowiem już wiedział, co ma robić. Filip powiedział, 200 denarów byłoby za mało, aby każdemu z nich dać choćby po kawałku. Na to odezwał się jeden z jego uczniów, Andrzej, brat Szymona Piotra. Jest tutaj chłopczyk, który ma 5 jęczmiennych chlebów i 2 rybki. Lecz cóż to jest na tak wielu? Jezus powiedział, każcie zgromadzonym usiąść, a miejsce to obficie porastała trawa. Usiedli więc mężczyźni w liczbie około 5000. Jezus zaś wziął chleb, podziękował Bogu i rozdał siedzącym. Podobnie postąpił z rybami, dał ludziom tyle, ile chcieli, a gdy najedli się do syta, powiedział do swoich uczniów: zbierzcie pozostałe kawałki, aby się nic nie zmarnowało. Zebrali więc i kawałkami 5 jęczmiennych chlebów, pozostałymi po jedzących napełnili 12 koszy. A gdy ludzie zobaczyli, jakiego znaku dokonał, zaczęli mówić między sobą: Ten naprawdę jest tym prorokiem, który miał przyjść na świat. Może do tego miejsca. Ten właśnie jest tym prorokiem. Mamy to powiązanie z Mojżeszem. Ten jest tym prorokiem. Dlaczego? Oni zobaczyli chleb. Z czym im się to skojarzyło? Mojżesz też zrobił coś podobnego. <laughs> Rozmnożył, ale trochę w inny sposób. Przyczynił się do czegoś. Było coś z tego karmienia chlebem na pustyni. 40 lat chodzili i nie byli głodni.
W Ewangelii Jana w 5 rozdziale, w wersecie 19 jest napisano: Ręczę i zapewniam, Syn sam od siebie nie mógłby nic czynić, gdyby nie widział, że czyni to Ojciec. Cokolwiek bowiem On czyni, Syn czyni w ten sam sposób. Gdzie Pan Jezus wpadł na taki pomysł, żeby coś takiego zrobić? Nigdzie w Biblii nikt nie łamał i rozdawał chleba w taki sposób. A jednak jest napisane, że On robił coś, co robił Jego Ojciec. My jesteśmy przyzwyczajeni, szukamy takich analogii, żeby powtarzać pewne rzeczy, które są w Bożym Słowie robione. Literalnie, tak jest napisane, to musi być tak, ale nie może być tak, bo tak nie jest napisane, ale tak jest napisane. A Pan Jezus zrobił coś, co widział u swojego Ojca. On widział, jak On zaopatrywał naród Izraela i karmił ich. I co zrobił Pan Jezus? Nie zrobił coś, co było takie same, ale było zupełnie inne. On to zrobił zupełnie po swojemu. Nie zesłał manny. Mógł tak zrobić. Widział to u swojego Ojca, ale on to zrobił po swojemu. Co nam to mówi? Że on odbijał ideę, charakter swojego Ojca. To nie musiało być litera w literę, no nie? On odbijał jego charakter. I tu nastąpiło nakarmienie, i tu nastąpiło nakarmienie. To jest też wskazówka dla nas. Są rzeczy, w których my nie potrzebujemy robić kopiuj wklej, ale mamy odbijać charakter Pana Boga. Okazywać miłość, okazywać łaskę, okazywać współczucie. W taki sam sposób, jak w Biblii jest napisane. Nie wszystkie historie w Biblii są napisane, ale możemy odbić tą ideę, ten charakter, który tam jest odciśnięty, Boga Ojca, i możemy to zrobić w taki sposób. Czego ta historia nas uczy? Jedno z Bożych imion brzmi: Pan zaopatruje. Jedno z Bożych imion. On jest tym wszystkim, czego nam potrzeba. Czy to dotyczy tylko chleba? Nie. Można to odnosić tylko do chleba, bo literalnie, tylko, nawet więcej, można to odnieść tylko do manny, nie? Można, ale można w tym zobaczyć charakter Pana Boga, który jest tym, który zaopatruje nas we wszystko, co my potrzebujemy. Pismo mówi, nie macie, bo nie prosicie. Jednak w Nowym Przymierzu potrzebujemy patrzeć na te historie, na przykład, które czytamy z udziałem Pana Jezusa i dostrzegać charakter Pana Boga i w jaki sposób On to robi, bo On robił to inaczej.
W tej naszej historii Pan Jezus co zrobił? Podziękował Ojcu i zrobił. W historiach starotestamentowych widzimy ludzi, którzy proszą. W tej historii nowotestamentowej, kiedy Pan Jezus się pojawił, co On zrobił? On podziękował Ojcu i coś zrobił. Przykład do naśladowania. W Starym Przymierzu trzeba było prosić. W Nowym Przymierzu nie o wszystkie rzeczy prosimy. Stare od Nowego nie jest oddzielone linią pomiędzy Księgą Starego Przymierza a Księgą Nowego Przymierza, bo ta linia jest bardzo płynna. Na przykład kazanie na górze było powiedziane w 5 rozdziale Ewangelii Mateusza, a jednak linia podziału jest jeszcze o wiele, o wiele dalej, bo linia podziału przebiega przez co? Przez dzieło krzyża. Tam się zmieniło coś. Tam nastąpiła radykalna zmiana. Wcześniej Pan Jezus mówi: proście, kołaczcie, pukajcie. Nie? Po krzyżu jest trochę inna narracja. W jego zachowaniu widać tą trochę inną narrację niż była wcześniej. Są dwa rodzaje spraw i potrzeb. I to trzeba nauczyć się rozróżniać. Przed i po. Przed i po krzyżu. O co chodzi? Przed, w Ewangelii Mateusza jest napisane: proście, będzie wam dane, szukajcie, pukajcie, otworzą wam. Po krzyżu, co jest napisane? Idź, pozyskuj, chrzcij. Nie musisz prosić. On już powiedział, co mamy zrobić. Nie musimy pytać o Jego wolę. Nie musimy zyskać Jego aprobaty. Nie musimy mieć Jego pozwolenia. Ono zostało już dane. Więc jest zmiana przed krzyżem, a po krzyżu. Co się zmieniło? Co po krzyżu uległo zmianie? Po pierwsze, już nie musisz prosić o przebaczenie. To zostało zrobione. Jezus, Bóg, Duch Święty. To zostało zrobione, zostało ci przebaczone. Nie musisz po to sięgać, nie musisz o to prosić. Panie, wybacz mi, byłem głupi, durny, zrobiłem, zrobiłam. To zostało ci przebaczone. Możesz stanąć i powiedzieć: dziękuję. Jesteśmy w innym miejscu, przesunęliśmy się w czasie. Przebaczenie zostało już dane, to nie jest przed nami. Ja nie muszę o to prosić.
Sprawiedliwość. To zostało mi dane. Ja nie muszę o to zabiegać, prosić. To jest moje już. Jestem sprawiedliwy teraz. Ja nie muszę o to prosić. Po prostu to się wydarzyło 2000 lat temu. Mogę z tego korzystać. Mogę mieć w tym swój udział. W kwestii zbawienia. Panie, zbaw mnie. Zostałem zbawiony. Nawet człowiek, który przychodzi do Pana Boga, to co robi? Panie, dziękuję Ci, że mnie zbawiłeś. To jest ta narracja. On nie prosi o to, żeby został zbawiony, bo wszyscy ludzie na ziemi zostali zbawieni. To za wszystkich tak to zostało zapłacone i mogą to tylko wziąć. Nie mogą tego wyprosić, bo Bóg to dał, więc jakby nie ma potrzeby, żeby o to prosić. To samo odnosi się w kwestii uzdrowienia. To się dokonało tam, a nie tutaj. To zmienia wszystko. W kwestii naszej tożsamości. Jestem Józek alkoholik. No nie, jeśli Chrystus cię zbawił, to już nie jesteś Józek alkoholik. Już nie jesteś grzesznikiem, zbawionym grzesznikiem. Nie jesteś grzesznikiem, jesteś święty. Twoja tożsamość się zmieniła. Jesteś święty, jesteś święta. To zostało zmienione. Już nie musisz o to prosić. To jest, zostało ci dane, po prostu możesz tym chodzić. Co więcej, masz siłę od Niego, a tym, którzy Go przyjęli, otrzymali moc, siłę, władzę, autorytet do tego, żeby stać się dziećmi Bożymi. Nie musisz o to prosić. To jest coś, co zostało ci dane. Więc linia podziału przebiega przez dwa rodzaje spraw. Nie proś Go, ażeby zrobił to, co On już zrobił. I nie oczekuj, aby On zrobił to, co ty powinieneś zrobić. To jest ta linia podziału. Po jednej stronie są te rzeczy, o które nie powinieneś już prosić, tylko korzystać z tego. Po drugiej stronie są wszystkie inne rzeczy, których nie wiesz, nie rozumiesz i nie wiesz jak. To wołaj, proś, staraj się. Linia podziału. W momencie, kiedy człowiek rodzi się na nowo, coś uległo zmianie. Krzyż wniósł kosmiczną różnicę pomiędzy tym, co było, a tym, co jest teraz. Jeśli nie, no to dalej jesteśmy w swoich grzechach i po prostu zajmijmy się może czymś innym, bo tracimy czas. Ale jeśli tak nie jest, to krzyż wniósł totalną różnicę i możemy z tego korzystać. Nie proś Go o zrobienie tego, co On już zrobił, ani nie oczekuj, aby zrobił to, co ty powinieneś zrobić. Jest po jednej stronie.
Po drugiej stronie wszystkie inne rzeczy, o które możesz prosić. Szukasz odpowiedzi, no bo nie wiesz. Poznanie jest czymś, co przychodzi z czasem. Zrozumienie pewnych rzeczy wymaga jakiegoś zatrzymania. Po to jest ta nasza komora, po to spotykamy się z Panem Bogiem i rozmawiamy z Nim o rzeczach, które są przed nami zakryte dzisiaj. Szukam odpowiedzi. Nawarzyłem piwa, narobiłem głupich rzeczy, no i teraz co z tym zrobić? No idę spotkać się z moim ojcem, no i ja się drapię po głowie, on się nie drapie po głowie, nie drapiemy się razem po głowie, ja się drapię po głowie, a on jest ze mną i przychodzi zrozumienie, co ja powinienem zrobić, co mogę zrobić w sytuacji, która się wydaje taka trudna, taka bez wyjścia, nie? Wróćmy do naszej historii. W tej naszej historii widzimy tę prawdę, że Bóg się nie zmienia. Jak troszczył się o Izrael na pustyni, tak troszczył się o tych ludzi, którzy przyszli, żeby posłuchać Pana Jezusa. Byli w ustronnym, w pustynnym miejscu. On jest cały czas ten sam. I jak Bóg zaopatrywał ludzi na pustyni, swój naród w czasie wyjścia z Egiptu, tak i na tym ustronnym, pustynnym miejscu, kiedy oni przyszli słuchać Jezusa, również dostąpili tego zaspokojenia ich potrzeb. W Ewangelii Jana jest napisane tak. Wiele też innych znaków dokonał Jezus. Te natomiast zostały opisane po to, abyście wiedzieli, abyście wierzyli. Te natomiast zostały opisane po to, abyście wierzyli. I są rzeczy w Bożym Słowie napisane w jakimś określonym celu. One mają nas na coś przygotować, coś nam pokazać, czegoś nas nauczyć, bo coś będzie miało miejsce w przyszłości, gdzie byłoby fajnie, żebyśmy ze strachem i lękiem nie drżeli dzisiaj, co to będzie jutro. Ale żebyśmy mogli mieć ten pokój, że Jezus Chrystus wczoraj, dziś i na wieki jest ten sam. Że jak nas karmił jako naród na pustyni przez 40 lat, jak karmił tych 5000 plus całą tą resztę na pustyni, tak jest w stanie zaspokoić moje potrzeby dzisiaj i jest w stanie zaspokoić potrzeby moje, moich bliskich w przyszłości. Jest jeszcze inny powód rozmnożenia chleba. Tak czytając tą historię, właśnie ten powód zwrócił szczególnie moją uwagę i zobaczyłem analogię, odniesienie do Apokalipsy Jana, do Księgi Objawienia i to zwróciło moją uwagę. W 12 rozdziale Księgi Objawienia tam jest mowa o wielkim ucisku. Nie o prześladowaniu Kościoła, bo takie rzeczy się dzieją przez ostatnie 2000 lat, można powiedzieć cały czas, tylko miejsca się zmieniają, gdzie, w którym miejscu na mapie świata. Ale tam jest mowa o tym wielkim ucisku. To jest 12 rozdział Ewangelii, 12 rozdział Księgi Objawienia. I tam jest dwa razy powiedziane, że Bóg zrobi coś i przygotuje coś, zatroszczy się. A to w tej historii rozmnożenia zostało napisane po co? Aby nas przygotować na ten czas, który przyjdzie. To wszystko pokazuje nam, że Jezus Chrystus jest ten sam. Jak zrobił to wtedy, jak zrobił to wtedy, robi to teraz i zrobi to jeszcze, jak będzie trzeba, to zrobi to. Rozdział 12 Księgi Objawienia to jest opis jednej z dwóch kobiet, które występują w Księdze Objawienia, które są tak bardzo enigmatycznie, symbolicznie przedstawiane, ale 12 rozdział to jest wizja kobiety, która jest obrazem Kościoła. I tam jest mowa o tych wydarzeniach, które mają przyjść na świat. I tam jest mowa o wydarzeniach, jak długo one będą trwały, co tam się będzie działo, co Kościół powinien zrobić i co Pan Bóg będzie robił. I ta historia rozmnożenia chleba przygotowuje nas na ten czas. Werset 6 mówi, a ona sama uciekła na pustkowie. Tu jest mowa o Kościele, o tej kobiecie, która tam jest symbolem Kościoła. Tam Bóg przygotował jej miejsce i tam miała być karmiona przez 1260 dni.
W 14 wersecie: i dano kobiecie dwa skrzydła wielkiego orła, aby uleciała na pustkowie, na miejsce, gdzie ją karmiono przez czas, czasy i pół czasu z dala od węża. Dwa miejsca, dwa razy ten sam przekaz, dwa razy to samo jakby zapewnienie. Coś, na co Bóg przygotowuje nas, gdzie nie musimy trwać w jakiejś niepewności, co to będzie, jak to będzie i tak dalej. Cud rozmnożenia przypomina bez dwóch zdań historię na pustyni, kiedy Izrael wędrował do Kanaanu i Pan Bóg troszczył się o nich przez 40 lat. Karmił ich na pustyni chlebem, mięsem, wodą. Ich ubrania się nie zużywały. To było ponadnaturalne, to nie było normalne, to było coś ponadnaturalnego i oni byli w stanie tam przeżyć 40 lat. Cóż dopiero te 3,5 roku, o którym jest mowa, kiedy będzie czas tego wielkiego ucisku. To również jest możliwe. Na pewno wam się gdzieś tam rzuciło w oczy, w telewizji pojawił się cykl takich programów jakiś czas temu pod tytułem Pepersi. Tacy ludzie, którzy się przygotowują na koniec świata, uczą się sztuki przetrwania, gromadzą zapasy i inne rzeczy, uczą się po apokalipsie, jak to będzie, co to będzie, no trzeba jakoś przeżyć i dać sobie radę i tak dalej. Jako chrześcijanie również powinniśmy się przygotować na ten czas. W jaki sposób? Uczyć się Bożego Słowa, czytać Go i to nie jest kwestia gromadzenia zapasów. Wiecie, jak to jest? Można dużo różnych pięknych rzeczy sobie kupić do domu, przyjdzie szarańcza i ci to wyciągnie wszystko z domu i ci nic nie zostanie. Można mieć dużo fajnych zabawek i tak dalej. Nagle przychodzi koniec twojego życia, a twoje pociechy roztrwonią to w ciągu jednego sezonu i śladu po tym nie będzie. I tylko zrujnowany dom, który jeszcze się pokłócą przy tym i tak dalej. Mamy gromadzić sobie skarby w niebie. Cud rozmnożenia miał być wypełnieniem proroctwa o tym Mesjaszu, który będzie jak Mojżesz wtedy dla Izraela tam na pustyni. Jezus taki był. Miał pokazać, że Bóg jest niezmienny i miał pokazać, że jak Bóg zatroszczył się o Izraela tam wtedy, to Bóg zatroszczy się i w czasie wielkiego ucisku.
O swój naród, o swoich ludzi. W Ewangelii Mateusza takie wskazówki. Nie gromadź sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą, gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, tam ani mól, ani rdza nie niszczą. Tam też złodzieje nie włamują się i nie kradną. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane. Kiedy czytam te rzeczy, moja wiara rośnie. Kiedy czytam tą historię tego, co Pan Jezus zrobił, w jaki sposób On to zrobił, moja wiara rośnie. Bóg jest dobry. On działa na twoją korzyść. Pomyśl sobie, cokolwiek się dzieje dzisiaj, On działa na twoją korzyść. On ma staranie o ciebie, o twoje potrzeby. Więc co? Spodziewaj się niemożliwego. Oczekuj niemożliwego. Może dzisiaj jesteś w takim szczególnym miejscu, nie wiem, boisz się, jest jakaś beznadzieja, nie wiem, choroba, jakaś bezradność, jakiś lęk w życiu. Może Jezus Chrystus jest ten sam. Wczoraj, dzisiaj i do końca twoich dni i jeszcze dalej. Jest ten sam, nie zmieni się, nie zmienia się. Jak karmił Izraela przez 40 lat na pustyni, to jest w stanie zatroszczyć się o mnie i o ciebie dzisiaj. Jest w stanie zatroszczyć się o naszą przyszłość. To jest niesamowite spojrzenie do przodu, które daje nam ten komfort, że nie musimy żyć w strachu i w lęku. Zaufaj Mu. Skorzystaj z tej oferty, <laughs> którą On ma dla ciebie. Paweł mówi piękne słowa. Bo jeśli wyznasz ustami, że Panem jest Jezus i uwierzysz w sercu, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawiony będziesz. Bo wiara płynąca z serca zapewnia sprawiedliwość, a jej wyznanie ustami zapewnia zbawienie. Dlatego każdy, każdy, kto wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony. Masz potrzebę, jesteś w takim miejscu w swoim chrześcijańskim albo niechrześcijańskim życiu. Zawołaj do Niego: Ojcze, przepraszam. Dziękuję Ci za dzieło krzyża. Przyjmuję to dzieło krzyża, dzieło zbawienia do mojego życia. A teraz oddaję Ci moje życie, a Ty uczyń go takim, jakim Ty pragniesz, żeby ono było. Potrzebuję Ciebie.
Uczyń mnie takim, ażebym Tobie się podobał. Chcę to dziedzictwo tej historii rozmnożenia chleba zatrzymać w moim wnętrzu, w moim sercu na każdą życiową burzę, która przyjdzie do mojego życia. I cokolwiek by się działo, to będę wiedział, że mój Bóg jest w stanie zaspokoić moje potrzeby, przeprowadzić mnie przez to miejsce, gdzie jestem, a żeby któregoś dnia, <laughs> żebyśmy tam się spotkali wszyscy razem. Amen. Jako Kościół w Drodze spotykamy się w każdą niedzielę o 10:00, w każdą środę o 18:30. Jeśli potrzebujesz rozmowy, doprecyzowania jakichś rzeczy, masz pytania, które cię nurtują, zadzwoń, napisz. Jesteśmy na Facebooku, możesz nas posłuchać na naszym kanale YouTube'owym. Zapraszam. Do zobaczenia następnym razem. Odwiedź nas znowu.